I will make you a sunset view.
Witam, jestem Ted, a dzisiaj udowodnię, że opowieści o dziwnej treści to Illuminati. Przejdźmy do badania. W filmie oprócz krasnoludów oraz ufoludków występują także atomówki. Zastanówmy się, kto ma atomówki. Oczywiście, atomówki mają Ruscy. Ruscy. Ruscy mają 5 liter. Ale jakie słowa występujące w tym filmie również ma 5 liter? Oczywiście, to budka. Budka rymuje się z wódka. Ruska wódka. Ruska wódka. Żubrówka. Żubrówka zaczyna się na literę Z. Z to 32. litera alfabetu. A co ma również liczbę 32? Oczywiście, to dom mojego sąsiada. Czyżby mój sąsiad to Illuminati? Mój sąsiad ma kota. Kot. Stefan. Stefan ma 6 liter. Sąsiad również ma 6 liter. 6 plus 6 to 12. 32 minus 12 to 20. 20. 20 złotych. 20 złotych to banknot. Banknot. Banknot ma 7 liter. 20 minus 7 to 13. Liczba 13 składa się z cyfr 1 i 3. 1. Illuminati ma jedno oko. 3. Illuminati ma trzy boki. I właśnie dlatego film pod tytułem Opowieści o dziwnej treści to Illuminati.